Widzowie, e, ja tu jestem po to, e, żeby e, pokazać, e, czy ten, e, pogadać z wami na jakby, czy chcecie do rzeczy. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie Fortnite'a, e, G T A lub też, też tam inne, inne gry, na przykład, które będę miał. Oczywiście. To napiszcie w komentarzach, mm, jakie gry, to będę wam odpisywał, że tego nie mam, a to mam. Ale tak to jakby będzie, będzie jeszcze Minecraft, będzie Minecraft, ale wiecie, jakby chcę zobaczyć, co wy też będziecie chcieli na przykład, tak? O tym, o to mi chodzi, co wy będziecie chcieli. A no się zastanawiacie, czemu ja tu jestem y, na naszym tutaj, jak pamiętacie, mieście, na naszym, na naszym mieście. Ej, zaraz powinniście mieć chyba... A nie, dobra, nieważne, bo to ja tu mam na zapis ten film. Chciałem powiedzieć, że wy już mieliście ten, ten, ten sąd, kiedy wybudowałem. Trochę mi się pomyliło, no i tam coś innego wybudowałem. Tak, trochę mi się pomyliło. Ale już do rzeczy. E, od razu powiem wam, co się zmieniło. Zmieniło się dużo. Pierwsze, pierwsza rzecz, która się zmieniła. Mój dom. Nie. Ale może trochę z diaksami się trochę u mnie zmieniło. Bardzo mi się dużo tutaj zmieniło z diaksami. E, z snopem siana, a dlatego z elytrą w ogóle, wiecie, tutaj trzeba dbać o, trzeba tutaj dbać, dbać o siebie. Trochę z Biedronką, bo nie, z Biedronką nie. Ale co nowego przyszło, to są... A nie, są takie nagrody. Tak, i co chciałem o tym powiedzieć, o tej dużej paproci, to, że to jest taki towar, wiecie. Młodzieńcy mogą nie wiedzieć, więc jakby ja tam... Młodzieńcy, możecie sobie przewinąć ten film, tak do dwieście sekund dalej. Albo dobra, ja się będę opowiadał. To tak, to jest kasyno, z którego... Pokażę wam, jak to tutaj działa, widzicie? Którego, jak ktoś mi da jeden diament i mu spadnie, na przykład, no, albo, na przykład spadnie mu czerwona wełna, to jakby, no, no nie wygrywa, a jak mu spadnie Proszę, zielona wypadnie. Dobra, jak mu spadnie zielona, to wtedy będzie miał szansę, by wygrać. Wygrać, jak da mi jeden diament, to dostaje, dostaje dwa. I tak, od razu powiem, to nie, już, to nie, już, to nie jest już moje. Co się zmieniło? Jest stadion piłkarski. Jak widzicie. Patrzcie. Wiecie, że tutaj jest pod tym lód. Dlatego. To są takie brameczki. Tutaj, tutaj bramkarz nie może mieć tego. Więc nie wiem, czy tam ma tę bramkę. Czy ja nie wiem, czy tutaj ten ma. Tutaj nie ma. No. Ale ładnie to wygląda i tak właśnie miało to właśnie wyglądać. Tak przyzwoicie. To są z tego no, nowego. To trzeba, to trzeba się tutaj ten, tutaj tak obserwować. Ja będę, ja zawsze będę musiał stąd obserwować, bo tutaj każdy będzie obserwował. No, wszystkie wydarzenia tutaj, które będą, tak? To powiem, że to nie jest moja farma, tylko mojego kolegi, który może będzie z nim odcinek. No, będę musiał się go zapytać i przez niego mam właśnie te siano. Bo on ma tutaj taką wielką faremkę. Zarąbistą faremkę. No i ja mu płacę, a za to on mi daje sianko. Po co mi siano, zapytacie? <clears throat> Sorry, ale gardło mi boli, to tak... Znaczy nie gardło mi boli, tylko... Dobra, nieważne. Po co mi siano? Siano jest zawsze do tego, żeby tutaj mieć jakiś chlebek, tak? No to ja też po to właśnie mam te sianko. I żeby sobie robić chleb. No i teraz patrzcie, ile chleba wyszło, widzicie? A, za, a dlaczego będę miał chleb? Bo teraz mogę się założyć. Widzowie, patrzcie, ile teraz mamy jedzo-, jedzenia, widzicie? Minie mało i już będzie to nie wszystko zapróżnione. Serio. Tu nie będzie już tego. Bo tu muszę też trochę mieć tego żarcia, tak? Już tego nie będzie, mówię wam. Serio, mówię wam, że już nie ma dwóch zbroi. Mówię wam, serio. Zarabiamy w tej Biedronce bardzo dużo. No, tak wygląda teraz nasza właśnie tutaj wszystko. Ale bardziej bym zobaczył z tego, z tego miejsca. A i co jeszcze to yy, tak, coś się tam nic nie zmieniło. Tam zaraz tam coś, coś się tam zmieniło, bo tam coś wysadzone. Jeżeli wy się nie wiedziecie. Tak wygląda nasz, tutaj wszystko, tak, tak, tutaj takie nasz, nasze tutaj tak wygląda. Yy, co będę chciał zrobić, to na pewno będę chciał te, to zrobić. Yy, mój plan to jest tak, żeby ta farma, przecież tak wiecie, dużo tutaj nie wiem, zajęłam terenów i ten, i ten stadion. Dlatego Tutaj. Zniszczymy posterunek policji. No będziemy musieli go zniszczyć. Już posterunek będziemy musieli go zniszczyć. I zrobimy w tamtą stronę. W tamtą, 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 tamtą stronę. Takie wielkie tutaj. Będzie, czekaj, ja wam to bardziej pokażę. Tutaj, jak jest tutaj policja, zniszczyłem sobie budynek, jak dostaniemy prawa tego. I tutaj będzie taki, taki tutaj za ten, taki będziemy mieli teren kolejny. Tak? I myślę, że to jest bardzo dobra opcja. O kurde. Nie. Nie, no nie wierzę w to. A ja już mam, już nie mam serc. Ja pierdzielę! Jaką miałam zbroję? Zaraz będziemy musieli robić chyba w kolejnym odcinku jakoś zrobić tą zbroję, bo się normalnie nie da żyć z taką zbroją. Nie, przeskoczyć nie da się muru. Więc nie mam wiaderka wody, tak to bym mógł teren robić. No, więc to będzie mieć taki teren. Tak myślę, że jakby to się stanie. No bo by było lepiej w ogóle wszyst- dla wszystkich lepiej by było, tak, to na pewno. To wiem, żeby było dla wszystkich lepiej, żeby tam było, bo wtedy, no, będzie można też znowu budować. Na przykład jakieś domy, hotel, wiecie. Coś się tam jeszcze wykombinuje, widzę. A no, ja tak sobie teraz z wami pogadam, bo chciałem też e, się was spytać. Piszcie w komentarzach, co, co chcecie, e, żebym jeszcze coś nagrywał innego poza Minecraftem. Bo no, bardzo mnie to ciekawi, co byście wy chcieli. Tak, jakby to jest, właśnie to jest dla mnie najbardziej ważne, bo ja nie chcę kraść na przykład od, od innych, jak każdy youtuber kradnie i o kurde, no nagrał jakiś film zajebisty, co to jest? Mm, prawdziwe życie, o cholera, w dupę jeża, też to nagram. Tylko że w Minecrafcie pewnie się o, o nim nie dowiem, ale, ale, ale on jest sławny, kurde, jak mnie jeszcze rozpoznam, to w ogóle będę mieć tyle. Fu! No więc <laughs> ja tak nie chcę robić, bo nie chcę kradnąć, ale na tym polega YouTube, ale nie będę kradnąć, będę robił swoje jakby ten i każdy nagrywa P Z jakiegoś. Na, na przykład Kaluch. Ja się tym nie, nie zainteresowałem, ale od razu powiem, że ja mam to w Minecrafcie, on ma to chyba w G T A, tak? W G T A, a ja to mam w Minecrafcie, no i super. Dogadani.
E, tak. I co jeszcze chciałem powiedzieć? Będziemy musieli zniszczyć tą komisariat, tylko ja wiem, że ja go budowałem, on jest tam potrzebny. Ale będziemy musieli go zniszczyć, no bo po prostu, powiem szczerze, nam jest niepotrzebny komisariat. Znaczy, kurde, mi szkoda go niszczyć, tak? Od razu powiem, że mi go, że mi go szkoda niszczyć, bo on jest ten, ale trzeba jakoś przechodzić przez tą bramę, tak? O to mi chodzi. No bo nie będziemy tak cisnąć tutaj przez ten, albo, no bez kitu. Nie, no, nie chcę, ja chcę, żeby moje miasto się powiększało, a nie się zmniejszało. No on tu nie pasuje. No albo jakoś przez farmę. Nie no. Będziemy, będziemy musieli widzowie coś wykombinować, czy w ogóle chcecie ten to. Od razu powiem, yy, będziemy musieli wrócić do pewnego... What the fuck? Będziemy musieli powrócić do jednego pewnego miejsca. Pamiętacie, czego, to nie wiem, czy jak ja to już nagrywałem, to już tutaj byłem. Ale właśnie mnie to najbardziej ciekawi, czy ja już tu byłem, kiedy, kiedy ten, kiedy już nagrywałem to wszystkie. Napiszcie w komentarzach, czy ten, czy byliśmy w innym miejscu niż tym. To mnie bardzo ciekawi. Dobra, tak to nara widzowie, kocham was, zostawcie łapeczki i subika. A, jeszcze, czekaj, jeszcze. Chcę sprawdzić, bo teraz mamy yy, zrobione buty z powolnym opadaniem. Sprawdzimy, czy coś się zmieniło. Ciekawe. Nie zmieniło się nic. Widzowie, będziemy musieli coś tutaj wykombinować z tymi, z tą zbroją. A tak to już nara, widzowie, kocham was.